Dzień dobry Państwu, a co my tu mamy? Mamy Triumpha Tigera Sport 660 na kilka dni. No niby na dotarciu, ale tak naprawdę on już ma 560 km przejechane, więc powiedzmy, że już ten największy, ten moment, kiedy trzeba bardzo uważać, już ma za sobą. Czy tam uważać trochę bardziej, może nie bardzo. I sobie latam. Pierwsze takie moje odczucia, bo ja tym motocyklem oczywiście jeździłem wcześniej, ale to były takie krótkie dystanse gdzieś tu prawo, lewo i nic wielkiego. To bardzo przyjemnie się tym motocyklem jeździ. To tak, no, ja już nim zrobiłem parę kilometrów, teraz się tu rozstaliśmy z kolegami. Także powiedzmy, że tam już trochę nim pojeździłem, trochę powyprzedzałem i powiem jedno, on ten zakres jest tak, ta skrzynia biegów i przełożenia są tak dobrane, że on ma się wrażenie, że się naprawdę wcale nie jedzie się słabszym motocyklem niż na przykład mój Street. On tak naprawdę aż chętnie na tych biegach przyspiesza. On jest przez to też wolniejszy, jeżeli chodzi o max speed, bo on tam koło 200 na godzinę ma tą prędkość maksymalną. Co jak dla mnie no, jest wystarczająca, bo ja i tak szybciej nie jeżdżę. Ale dzięki temu ten dolny zakres ma taki fajny i naprawdę odczucie jest super, jak się tym motocyklem jedzie. No ma tam swoje wady, ale no to jest budżetowy motocykl, powiedzmy, w gamie Triumpha, no na czymś tu muszą oszczędzić. No ma to upierdliwe to takie, to spowolnienie na tej manetce, jak się go przegazowuje, to jest taki przymuł. Ale podczas jazdy, jak widać, nie czuć tego, że on jest jakiś taki przez tą jedną przepustnicę, bo on ma tylko jedną przepustnicę na trzy cylindry, a normalnie w tych silnikach były trzy, zawsze trzy przepustnice na... Czyli na każdy cylinder jedna przepustnica przypadała. No i tutaj przez to pewnie jest takie, że on tak tego powietrza nie dostaje. Albo coś, nie wiem. W każdym razie, no, to jest pewnie powód.
Fotoradar. 600 metrów. Ograniczenie prędkości. 50 km na godzinę.
I inną rzeczą, dałem się wypowiedzieć tutaj Janosikowi. Inną rzeczą, taką na pierwszy rzut oka, co od razu idzie wyczuć, że jest budżetowo, to no na przykład te klamki są. Myślę, że mogłoby to inaczej wyglądać. A, tu jest taki nowy fotoradar, zobaczcie. On tam wali z wszystkich stron.
Z tej strony też ma nie. Te klamki, tu jest tak daleko ta klamka, zobaczcie, ja ledwo sięgam palcami do klamki. Jeżeli tutaj by się pojawiła jakaś dziewczyna, która ma... Ja w sumie nie mam długich palcy, to jest inna sprawa, ale... No ale nie mam z tym jakoś problemu, no ale jak ktoś ma, powiedzmy, krótkie te palce, jeszcze słabszą dłoń, no myślę o dziewczynie, no to tu ledwo do tej klamki można sięgnąć. Zobaczcie, no kurde, no ledwo, co? I to jeszcze jest na lince, więc to trzeba wciskać. Ja na razie mówię o wadach oczywiście, nie? Bo tu zalet jest dużo więcej na szczęście. Także klamki to od razu czuć, że jest tak, ta brak regulacji tutaj w tej sprzęgłowej, no to pierwsze co to trzeba by tu akcesoryjne wsadzić klamki. W lusterkach bardzo dobrze widać, chociaż ja bym tu widział te swoje ze Streeta, tak. One to są no, najlepsze lusterka, jakie w życiu wyprodukowano chyba, z takich klasycznych. Ze Streeta R mojego. Jak jesteśmy przy tych irytujących rzeczach, strasznie lipa to jest ta linka tutaj, nie? No to jest kurde, no wkurzające, ten kluczyk tu sięgasz, ciągle ta linka tu wystaje, no ja pierdzielę, no nie można było tej linki zrobić trochę krótszej i puścić ją w innym miejscu. No to jest niezrozumiałe totalnie, tu może trzeba by to przypiąć trytką tutaj gdzieś, ale no to no nie o to chodzi, żeby to była trytka, no to ma to kurde, no tak to trzeba by było zrobić, wtedy może byłoby lepiej. No i jak się tak przyjrzeć mu z bliska, ta rama stalowa, no wiadomo, że to wtedy troszeczkę taniej wygląda, no bo jak jest rama stalowa, to jakieś tam zaślepki plastikowe, takie rzeczy, no to są takie pierdoły, które czynią ten motocykl trochę tańszym w ofercie. Natomiast reszta jest super, no bardzo ładny jest ten motocykl, przynajmniej według mnie, no nie wiem, to jest rzecz gustu oczywiście, no bardzo ładnie ten przód wygląda, jest taki agresywny, pozycja na nim przypomina mi trochę tą z MT-09, więc bardzo dobrze się na nim czuję, no. Taką mam kontrolę nad tym motocyklem większą, ponieważ siedzę trochę bardziej wyprostowany i dzięki temu mam łokcie luźne, a jak mam kierownicę dalej, no to chcąc nie chcąc człowiek się ciągle prostuje i tak to ogranicza te możliwości skręcania i tak dalej, gdzieś manewrowania motocyklem. Podnóżki też są na takiej wysokości, że bardzo wygodnie mi się siedzi. Niestety jest to wysoki motocykl i przy moim 1,70 m to ja tak ledwo palcami sięgam. Czyli stawiam na ziemi dwie nogi, ale tylko czubkami palców, tak no powiedzmy palcami dosięgam do ziemi. Więc ciekaw jestem, jak jest w opcji z obniżoną kanapą. Czy jest to te tam 2 cm chyba jest obniżona, czy ona na tym komforcie traci, czy nie. No to ciekawe.
Może kiedyś przymierzę do obniżonej, to zobaczę. Kolejna sprawa, szyba. Znowu zaznaczam, że ona jest fajna przy moim wzroście. No, o, jak już bym miał tu 1,90 m, to już by mi tu łeb urywało. Natomiast przy moim wzroście na podniesionej szybie dziś jest taki dość wieczny cień, taki porywisty, że nic, nic i nagle jeb. A jadę jeszcze 92 drogą, więc tutaj ciężarówki i tak dalej, pola same jak widać. Więc no dymie ten wiatr bardzo mocno. Ale czuję, że jestem osłonięty. Jak tą szybę wpuszczę do środka, to robi się troszkę ciszej, ale więcej ten wiatr mnie tutaj, tu na wysokości klaty mnie tak łupie. Pewnie będę, jakbym ten motocykl miał, pewnie bym jeździł na takiej szybie obniżonej, bo to on trochę lepiej wygląda i tam czasami bym tylko wyciągał. Jestem w ogóle ciekaw, czy dałoby się na tym pałąku zamontować nawigację, bazę do nawigacji, bo tak ona się prosi. A jak patrzę, to każdy, kto montuje tutaj w tych tridentach, przepraszam, to nie trident, to Sport Tiger, to gdzieś tu na kierownicy, tak klasycznie. To by się aż prosiło. Tutaj jeszcze też tą budżetowość niestety widać na tych wszystkich, tu już mówiłem o klamkach, ale widać też po dźwigniach. Dźwignia zmiana biegów i dźwignia zmiany, dźwignia hamulca nożnego. To jest taka, dzięki, dźwignia hamulca nożnego jest taka stalowa, czarna. Ona jeszcze powiedzmy, no jest sobie ok, nie przeszkadza mi to. Natomiast ta od zmiany biegów to jest taka króciutka też, taka dziwna. Więc o Jezu, no przecież nie musiał tak zjeżdżać. Kurde, no przecież człowiek. Ja byłem na swoim pasie. Ta dźwignia jest taka bardzo krótka i duży but tutaj może mieć problem, jeżeli ktoś założy taki turystyczny papeć tutaj do tego motocykla, to może mieć delikatny problem, żeby tutaj te biegi zmieniać, chociaż ja w tych nowych Alpine Starach sobie jakoś tam radzę na Street Triple, a tam też mam tak wszystko poustawiane pod raczej buty sportowe, więc myślę, że i tu by się dało radę to zrobić. Kolejna sprawa, to dźwięk tego motocykla jest całkiem przyjemny. On mimo wszystko, mimo że ma mniejszą pojemność, to on tak chodzi bardziej chrapliwie, bardziej chodzi niż 765 silnik. Taki zachrypnięty jest to, ten dźwięk. Bo podobny, ale jednak taki trochę bardziej z większą chrypką.
Fajnie jest to, że ma 17,5 litra, czy tam 17,2 chyba, czyli duży zbiornik, mało pali, czyli przebiegi nawet do 400 km myślę, że przy spokojnej jeździe da się zrobić. Jestem pewien, że da się zrobić, bo ja na streetie ostatnio zrobiłem 300 km, miałem 49 km, 46 km na rezerwie zrobione. Pojechałem na stację, okazało się, że miałem jeszcze 4 litry w zbiorniku paliwa. Także na 4 litrach to jeszcze bym zrobił tam 60 km, 70. Także blisko, blisko 400 na zbiorniku. A tutaj na pewno by 400 dało radę zrobić, skoro jest taki sam zbiornik, a motocykl pali troszkę mniej. Bardzo fajnie tutaj wygląda ta lampa LEDowa, bo jechałem, zamieniliśmy się na motocykle w ciągu dzisiejszego dnia. Jechałem BMW i widziałem w lusterku tutaj tego Sporta i no odróżnia się ta lampa, mimo że jedna tylko świeci. A czemu ten tak zajeżdża mi tutaj brzydko? O, nie patrzę w lusterko. Następne kuźwa. Pierdziele. Naprawdę to jest taki problem? Zresztą ja tutaj nawet jakby do krawężnika dojechał, to mi to nie zmienia sprawy, bo ja bym sobie na krawężnik wjechał, także nie ze mną takie numery. Tutaj w tym motocyklu są zegary, które się pojawiły teraz w RC 765, którą mam dostać na dotarcie. I w przyszłym tygodniu chyba będę nim jeździł. To sobie tak bezpośrednio porównam z moim. I w RC widziałem w menu, że tam jest więcej map, czy trybów, bo to mapy nie są, to są tryby.
Zbliżasz się do sklepu Biedronka. To dobry powód, aby tam zajechać, bo ceny i promocje mają najlepsze.
O, super. Serio? Kurde, to jadę. A gdzie to można zawrócić, przepraszam? Halo, halo, panie Janosik, tu można gdzieś zawrócić? O, tu w lewo sobie skręcę. To mogę tutaj na tą Biedronkę, czy to jest gdzie indziej? Cholera, no halo. Trudno. Nie wiem, gdzie jest ta Biedronka. Także tutaj te zegary, wracając do tematu, tutaj te zegary są dość czytelne. One troszeczkę w takim świetle, jak teraz jadę, że trochę w plecy świeci, jakby z boku, to jednak troszkę tych refleksów jest, ale nie wiem, czy tu jest ustawiony maksymalny kontrast, bo tutaj można rozjaśnić te zegary, więc być może tutaj kontrastem można by było to jeszcze troszkę zmienić, ale widać wszystko. Mnie tylko irytują w takich motocyklach braki na przykład termometru z temperaturą zewnętrzną. No kurde, no to taka pierdółka i naprawdę nie mogłoby tego tutaj być.
Jakby to się inaczej... Kurde, z czwartego biegu ruszałem. Serio, to był czwarty bieg. Czwarty bieg dlatego, że ta skrzynia tutaj chodzi bardzo twardo i myślałem, że... Znaczy bardzo twardo. Dużo twardziej niż w mojej RC. I wciskałem dźwigienkę nie patrząc na wyświetlacz i dźwigienka była sztywna, taka jakbym wciskał już jedynkę, a to się okazało, że to nie zredukowałem biegu. Takie rzeczy. Ale on tu jeszcze jest pewnie na tym pierwszym oleju, na tym kastrolu, a te kastrole to takie szajsy trochę. Nie lubię tego oleju strasznie. Zawsze w każdym motocyklu, gdzie... Fuck you. W każdym motocyklu, gdzie miałem kastrola gdzieś tam, to ta skrzynia była tak sztywno chodziła, a potem po zmianie na inny olej chodziła przyjemniej, więc no coś kurde jest na rzeczy, no w sensie, że taka bardziej miękka. No to jest taki, no ja teraz tutaj nie przyspieszam jakoś gwałtownie, więc, ale bardzo przyjemnie się tym motocyklem jedzie. Wracając jeszcze do zegarów, to nie rozumiem tej białych, kurde, tej białej obwódki z tymi kółeczkami, gdzie te kontrolki są. Kurde, to tak trochę wygląda śmiesznie. I o dziwo w tym motocyklu to zawieszenie jest tak skonfigurowane, no chyba, że tu było coś grzebane, to no tak kurde sztywno jest skonfigurowane to zawieszenie. Ja to lubię, także można się... Ja się tu pozytywnie zdziwiłem, jak jest to zawieszenie fajnie, jak ono fajnie chodzi. Dobra, teraz obniżę tą szybę. O! Inaczej, nie jest ciszej, ale jest mniej zawirowań. Chociaż czy ja wiem. No nie, no jest trochę ciszej. On tutaj ma, tylko też nie jest to włączone, ta funkcja. On ma tutaj też te kierunkowskazy, które po dotknięciu delikatnym 3 razy mrugają, a po wciśnięciu dłuższym świecą się światłem stałym, w sensie, że mrugają, dopóki się ich nie wyłączy. Ale to trzeba włączyć tutaj funkcję trzeba włączyć tych kierunkowskazów. Twardo na lewym, nie zjedzie na prawy. Nie, absolutnie. Tylko lewy. Co za rejestracja? ZPL. Nie, DPL, czyli Dolny Śląsk. A przez telefonik pewnie, no tak, teraz, super, super, no. Teraz odłożył telefon i teraz może jechać normalnie prawym, ale tak to lewym.
Ona. No i znowu na lewy, no patrzcie to, <laughs> kuźwa, ja pierdolę. No nie wierzę, no i przyklejone do lewego znowu dziewczyny. No kurde. Ale nie wyprzedzają tych samochodów. I teraz znowu ktoś na ogonie im siedzi. No co za kobita. Takie młode dziewczę. No i teraz patrzcie to. Gdzie jest golf? <laughs> Kurde. O Jezu, ludzie, ludzie. Tutaj w tych motocyklach są do wyboru dwie kanapy akcesoryjne. Jedna jest obniżona, a druga jest komfortowa. Obniżona kanapa, no to jak to wiadomo, no jest po prostu obniżona. Ona może być tylko zjechana tak najprostszą metodą, czyli zeszlifowany ten element, na którym siedzi dupa, a te płaszczyzny, te kanty mogą pozostać w tych samych miejscach, albo też inaczej w ogóle tak zaokrąglona, no tego nie wiem. Tutaj ewidentnie czuć w tych miejscach, gdzie ta kanapa się załamuje, to czuję te miejsca. To nie jest jakieś takie upierdliwe, ale czuć to miejsce na kanapie. Ten taki z tyłu, ta skocznia, to też jak się przesunąłem teraz tyłek, to fajnie się tak opiera. Fajna jest, kanapa fajna, ale do dopracowania. Ciekaw jestem, jaka jest różnica właśnie między siedzeniem na tej obniżonej versus ta komfortowa. O. Czyli jak się jedzie wolniej, to dużo przyjemniej się jedzie z obniżoną szybą. Jak się jedzie szybciej, to jednak podniesiona. Ciekawostka bardzo duża dla mnie, bo to nigdy z szybą nie... No nie, jeździłem kiedyś, bo miałem przecież FZ1 S-kę, więc tam miałem taką szybę. Wymieniłem na Puiga taką tą oryginalną płaską, na Puiga taką sportową z garbem. Ona była mniej więcej tej samej wysokości, tylko taka bardziej no, sportowa. To wyglądał super ten motocykl z tą szybą i różnica była tylko taka, że właśnie było troszkę, jak się szybciej jechało, to można było się za tym garbem schować. No, tu się potwierdza to, że jednak jest sztywniejsze to zawieszenie. Ale tak jak mówiłem, ja akurat lubię takie zawieszenia, bo to lepiej się na winklach prowadzi, a jednak większość czasu spędzam na zakrętach jazdy w Alpach, więc to mi się podoba akurat.
Teraz mam spalanie, widzę 5,6, ale no to nie jest moje spalanie, tylko to jest spalanie takie powiedzmy od jakiegoś czasu, więc, ale no tego rzędu to są spalania, więc myślę, że on z pół litra może mniej będzie palił niż Street, ale pewności nie mam, bo to wcale nie, tu jest jednak 200 kg, 205 chyba ten motocykl waży, a Street waży mniej, więc jednak trochę większą masę musi pociągnąć ten silnik, więc to wcale nie jest powiedziane, że on będzie mniej jak Street palił. Dobra, mówiłem o tym motocyklu jadąc, to jeszcze taki szybki look, jak wyglądają te rzeczy, o których wspominałem, czyli tutaj ta dźwignia hamulca. Ona jest ok, bo ona jest solidna, tylko no widać, że nie jest aluminiowa, tylko jest stalowa. Tutaj jest gorsza z tej strony, o, ona jest taki piździk mały. I tu to widać, że to będzie się tutaj dość szybko zużywało. Ale może się mylę. Kosa jest taka dość solidna. I tak efektownie wyskakuje, jak się rozkłada. Regulacja zawieszenia napięcia wstępnego sprężyny jest bardzo fajna pod ręką. Te elementy, o których mówiłem, stalowa rama. Tu pewnie trzeba by było nakleić jakąś folię taką transparentną, żeby tutaj się nic nie wydarzyło. Jakieś przypadkowe porysania. To są takie słabe elementy. O, tutaj te zaślepki, bo to tu już wypadła jedna. Drugi już też nie ma. Zaślepki to prawdopodobnie gdzieś przy montażu mogło się tam plasticzek złamać. No to i najbardziej co się rzuca w oczy, jak się na niego wsiada, to właśnie to. No to jest tak chore z tą linką, no kuźwa, po prostu ja pierdzielę, no. Tu trzeba by to pewnie trytką przypiąć, o, w tym miejscu. A można by przecież było linkę puścić gdzieś tutaj. Jakoś inaczej może, no nie wiem, co tutaj konstruktorzy mieli na myśli, że to tak zamontowali. Odległość tej klamki, tak jak mówiłem, taka dość daleko ta klamka jest, nie idzie regulować, tu idzie. Co też przybliżę, chociaż ona widzę jest na którym? Na trójce, a najniżej jest chyba czwórka czy piątka jest najniżej. O, piątka lepiej. No, tutaj te uchwyty dla pasażera. W moim przypadku łatwiej będzie to jakąś tą pająka przypiąć. Tutaj są te miejsca do kufrów oryginalnych. Tutaj jest też potem taka nakładka, że tu się kufer wsuwa, tu wpina.
No i ładny jest ten motocykl. No czerwony mi się nie podoba akurat. Znaczy z tej gamy to najmniej mi się podoba czerwony, o może tak. Cała reszta dobra opona, no bo ten Michelin to pasuje tutaj do tego motocykla. To jest Road 5, także to spoko. Zawieszenie Showa. Kto z was regulował zawieszenie? Powiedzcie. Czy to jest taka wartość dodana? Jest, tak, ale z reguły tego nikt nie rusza, bo to naprawdę to trzeba już mieć konkretny cel, żeby to się tym zajmować. Gdzieś jakiś tor i tak dalej. No to jest takie jazdy codziennej, to naprawdę nie ma problemu. Brakuje trochę gniazdka USB, żeby tu gdzieś było. Trzeba sobie na własną rękę gdzieś tu zamontować. Nie wiem, jak tutaj by się sprawdziła, widzę, ta moja torba z ringiem, jak gdybym tutaj miał na przykład zamontować. Czy ona by tutaj się zmieściła? Wygląda, że nie. Że tu na tej blasze by to pewnie musiało być. To słabo trochę. No, także fajny, fajny motocykl. Bardzo mi się podoba. Wszystko na plus. 614 przejechane. Tutaj mówiłem o tym menu. Jest teraz Road, Rain. Tu sobie zostawię, mam już spalanie mi spadło do 5,5, czyli spada spalanie. Dobra, jeszcze dźwięk. No i to jest taki dźwięk, mówiłem, taki bardziej... Ale to... O, zobaczcie, całą manetkę odkręcam, a posłuchajcie silnika. <laughs> I to jest opóźnienie. Ale podczas jazdy tego nie czuć, także to nie jest problem. Powiedzmy, że promil. No i tak go dotykam, nie wiem, czy widać, tu palcami i tu palcami, że jest wysoko. Ale manewruje się fajnie tym motocyklem, pozycja jest spoko. No, to teraz przede mną kilka dni na tym motocyklu, bo zostawiłem swój w salonie. A tym będę jeździł, czy tak do tego 1000 go tam dociągnę. Więc pewnie się zaprzyjaźnimy, bo trudno byłoby się z takim motocyklem nie zaprzyjaźnić, skoro on w zasadzie większość potrzeb spełnia moich.
Okej, a to na razie. Kończę.